Spot informacyjny. Brunet w okularach i garniturze zwraca się wprost do nas. Rusza w bok. Mówiąc, mija flagi Polski i Unii Europejskiej. Stuka w klawiaturę laptopa, wpisując adres strony spis kropka gov kropka p l. Wybiera numer dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na bezprzewodowym telefonie. Zatrzymuje się przy tabliczce ze strzałką i napisem Urząd Gminy.
Czy wiesz, od czego zależy wielkość dotacji unijnych oraz liczba naszych reprezentantów w Parlamencie Europejskim? Decydują o tym wyniki Narodowego Spisu Powszechnego. Udział w spisie to nie jest coś, co robimy codziennie, ale jego wyniki każdego dnia wpływają na nasze życie. Dlatego spisz się przez internet lub dzwoniąc na infolinię, albo odwiedź najbliższy urząd gminy. Liczymy się dla Polski.
Napisy. Liczymy się dla Polski. Od pierwszego kwietnia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Infolinia dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Opłata zgodna z taryfą operatora. Więcej na spis kropka gov kropka p l.